Masz na F5?
Dobra. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj robimy kto zrobi lepiej budowanie. Dzisiaj tematyka jest domek, zwykły domek, o.
Dobra.
Więc ty idziesz na swoją połowę, twoja połowa jest tu. Tu gdzie, no. A moja jest tu.
A ja coś to ja jestem, ja jeszcze się przedstawię, wy możecie mnie znać z Bedwarsów.
Więc
<clears throat> To nagrywaliśmy, dobra.
no. O, on, i jak chciałbym powiedzieć, on tutaj będzie dużo ze mną nagrywał. Bed Wars, Minecrafta, może też zaczniemy Robloxa nagrywać. Kto wie.
Dobra. <clears throat> Dobra, już zaczynamy? Zaczynamy?
Tak.
Dobra.
Mamy tak 10 minut, bo właśnie minuta zaczęła. Minuta się, więc 10 minut na spokojnie. Wystarczy.
Przesuń się, świno. Stawiacie łapkę w górę i subskrypcję.
<laughs> No tak. Tego nie powiedziałem na początku. Ale stawiajcie, bo przyda się. Już w ogóle dobiliśmy 11 subskrypcji, więc może być.
Robi to wrażenie na nas.
Tak.
Może, dobra, biorę sobie pół płyty. Wiesz, że ja cię słyszę?
Wiem.
Ja nie wiem, ale widzowie możecie w komentarzach oceniać nasze domki.
No tak.
Ja mogę powiedzieć, że ja od razu mówię, że dla mnie to bardziej wygląda, to co buduję, wygląda to jak na takie trochę stoisko kowala. Nie wiem czemu.
Mhm. Może tak zrobię, żeby za niedługo jak wybije się, dobrze się wybije, to może będziecie mieć jego perspektywę, jak on buduje. Albo gra. Tylko musicie wbić dobre łapki w górę i dobre subskrypcje.
Jak to źle wygląda. Ja tam włączysz dzień? Włączysz dzień?
No tak, tak.
Będzie najgorzej jest w nocy budować.
Jest, jest.
Dobra. Jeśli teraz widzicie, to nie pytajcie, dlaczego tak liczę dziwnie. Tak dziwnie policzyłem to, że... Dobra.
Dobra, to jeszcze... Ej, nie, mi ten... Na razie, ja na razie robię dach.
Nie zrobiłeś żadnej postawy?
Nie zrobiłem postawę, tylko na razie robię dach. Nie, chodzi, że wiesz, zrobiłem postawę i teraz robię dach.
Mhm.
Mój dach jest problem, bo mój dach jest jakby, że on od razu do ściany podchodzi.
No to co tam? Ważne, że chociaż budujesz. Że chociaż chciałeś ze mną nagrać odcinek. Bo jakbym na przykład poprosił inne osoby, no to <laughs> prawie nikt nie jest aktywny, tylko ty jesteś aktywny.
No. Nie wiem czemu, ale ja mam taki dziwny... Mój domek wygląda dziwnie na razie.
Mhm. Mm. Bo jest to.
Ile trwa w ogóle już odcinek?
O, jeszcze 6 minut mamy!
Co?
No! To patrzę na czas i... Znaczy nie, 3 minutki, przepraszam. O! A się teraz znaczy...
To będzie trzeba zrobić kolejny part.
Nie, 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 nie.
Ale co nie, nie.
Bo 10 minut mamy na budowę. Już ci mówiłem.
Tak, ale no to jak widzowie będą widzieli, to jak oni to zobaczą? Bo jakby nie pokażemy tych. Bo
Będziemy mieć 5 minut przecież na pokazanie twojej budowli przecież. Bo jeszcze mamy jakieś 4-5 minutek.
ja dopiero teraz robię
Jeśli bijecie mi jakieś 1000 subskrypcji, może będę mógł więcej minut robić te odcinki. Bo na razie to jest kiepsko, bym powiedział.
No, bo nawet nie zdążymy zrobić domku, nawet takie odcinki, nie zdążymy zrobić takich odcinków, bo nie ma, bo zaraz nie będzie tych odcinków, tylko Dobra, ja już kończę, dosłownie nie, ja już kończę.
No ja jeszcze nie. Ja jeszcze tak muszę zrobić.
A ja mam trochę przewagę, bo ej, w sumie dobrze, że ja pierwszy zrobiłem dach. Tylko muszę jeszcze poprawić oczywiście, bo jak ja... Oczywiście ja coś źle zrobię. <clears throat>
Co? Robię odcinek.
Łóżko, łóżko.
Dobra.
Łóżko, dobra, ja się dosłownie mam...
A, jeszcze dekoracja! No ja nie zdążę. Ale dobra.
Dobra. Skończyłem.
Skończyłeś? Już?
Tak.
Ja jeszcze mam jakieś 3 minutki masz jeszcze.
No ale ja już nie mam co robić. Ty, mogę jeszcze światła przecież. Światełko. Światło.
No. Właśnie ja muszę to szybko zrobić. <clears throat>
Ile już to robimy?
Ten odcinek już robimy jakieś dobre 7 minut i 30 sekund.
To dużo nam w sumie zostało. Dużo.
No, a jeszcze 5 minut to na pokazanie. Więc jeśli nie dokończę, no to przykro, mam jeszcze 2 minutki do dokończenia.
Dobra, ja mam taki mały, skromny domeczek.
No, jakbyś zobaczył mój. Oj, oj, oj.
Nie mogę się doczekać.
Pół płytki, pół płytki. Pół płytki. Mam. Mam. Mam pół płyteczki. To mi może uratować coś, jakieś dobre minutkę.
<clears throat> Ja dosłownie... Poczekaj, mamo, poczekaj jeszcze chwilę, chwilę, błagam. Adrian, szybko, bo ja też muszę, ja już muszę spać. Błagam.
Łóżko. Cyk. Szybko, szybko, szybko.
No, muszę zaraz jechać.
No, kończę.
Ojej.
10, 9, 8.
Dobra, już, dobra.
Dobra, pokaż.
Usuń sobie szybko ekwipunek i zaczynamy od jakiego domu? Od twojego.
Proszę bardzo. Chodź.
Dobra. No, mogę zobaczyć szybko środek?
Ale zobacz sobie, zobacz sobie, ale zobacz sobie od tej strony.
Której?
Patrz tak.
No, dobre. Dobra, oceniam. Widzowie też możecie oceniać. 9 na 10. Dobra, chodź, mój oceń. Mój to jest klasyczny drewniany.
Au. Mój też był drewniany.
Dobra, chodź sobie zobacz środek.
Jest taki trochę jest taki za bardzo kwadratowy i mi się po prostu taki dziwny. I tak, a mogłeś sobie też dać zamiast tych takich całych okien, mogłeś by sobie dać, patrz. Takie okno.
Ale ja lubię takie. Dobra, no to jak oceniasz?
Oceniam tak 6,5 na 5 na i 5,5 na 10.
Widzowie, oceniajcie w komentarzach, a my kończymy. Nara!
Elo.